Gdy głos tulipana wybrzmiewał w słuchawce, kobiety traciły głowę. Jego czar był niepodważalny. Siłą perswazji dwudziestotrzylatek zawstydziłby cały tabun komiwojażerów. Świadomy swego talentu postanowił go wykorzystać niestety do niecnych celów.
Rozkochiwał w sobie kobiety, można tak, można tak powiedzieć, zdobywał ich zaufanie, następnie wchodził w posiadanie ich danych niezbędnych do operowania na ich kontach bankowych, w których zaciągał zadłużenia, które nieświadome kobiety musiały spłacać.
Jedna z jego wybranek dała wiarę, że ma do czynienia z doradcą finansowym. Złotousty specjalista obiecał, że po jego interwencji ta będzie płacić mniejsze raty. W efekcie kobieta straciła ponad dwieście tysięcy złotych.
W ten sposób zostało oszukanych około sześciu kobiet na kwotę około, trzystu, po, około ponad trzystu tysięcy złotych. Z tego, co się tłumaczył, pieniądze, które pozyskiwał, przeznaczył głównie na gry hazardowe.
Zatrzymany już mężczyzna spędzi najbliższe trzy miesiące w areszcie. Jego pobyt za kratami może się wydłużyć nawet do dziesięciu lat. Policjanci apelują do wszystkich pań, które mogły paść jego ofiarą, o kontakt pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemset siedemdziesiąt cztery piętnaście osiemdziesiąt osiem.